Dzień dobry, Elena. Dzisiaj kończy nam się cykl. Kończy nam się cykl wielowymiarowej matrycy świadomości krystalicznej. Co się wydarzyło przez ten cykl? Musimy sobie to wszystko przemyśleć. Wczorajszy dzień był takim, tak jak wcześniej mówiłam, że będzie to bardzo mocna burza kwantowa. Istotnie to był taki dzień, gdzie było to takie przeczyszczenie nie tylko, że tak powiem, tego cyklu 26-dniowego, ale to było pranie na przestrzeni całej egzystencji duszy tutaj w ziemskim doświadczeniu. To było bardzo ważne. Strasznie mocno trzepało, trzepało mocno. A pod koniec dnia też sesja z Jolą, pozdrawiam Jolę. I to było wyciągnięcie wszystkich wzorców upokorzenia, poniżenia energii kobiecej, ucięcia jej tej boskiej częstotliwości, czyli to było uzdrowienie boskości energii kobiecej. Ta burza miała też na celu wyrwanie, odzyskanie spod uzurpacji patriarchalnych i galaktycznej federacji, dominacji tych darów duchowych, z którymi teraz wchodzimy już w nowy cykl. To jest bardzo ważne, dlatego że wraz z tym przejściem galaktycznym 21 grudnia, wejście w przestrzeń kwantową, ten dzień dzisiejszy jest takim, jesteśmy światłem w przestrzeni kwantowej. Jest dzień przodków, odzyskania duchowych darów, wyzbycia się, rozpuszczenia wszystkich autodestrukcyjnych programów, które żerowały jeszcze na świetle. I jako jedność duchowa, czyli owoce drzewa życia, wchodzimy w nowy cykl. Jutro ta oś tego drzewa będzie bardzo mocno w nas wibrować. To jest bardzo ważny dzień powrotu do źródła życia, tego galaktycznego drzewa życia, wielowymiarowego drzewa życia. To jest dzień wyzwolenia na wszystkich wymiarach.
Kolejny dzień, czyli sobie wyobraźmy drzewo życia, korona, owoce. <laughs> I kolejny dzień będzie odzyskiwaniem przestrzeni dla tego drzewa życia, czyli ta korona będzie mogła się rozrosnąć. Trzeci dzień będzie mówił o tym, że mamy prawo do swoich, do daru kreacji, do swoich marzeń, do korzystania ze swoich darów. A kolejny dzień będzie mówił o tym, że zobaczymy, <laughs> ale mniemam, że będzie to zakorzenienie właśnie w tym wymiarze drzewa życia i rozpakowanie tych naszych duchowych darów, zainicjowanie tego geniuszu ludzkiej kreatywności. Bardzo ciekawy cykl przed nami. Ciekawie się też układa ta cała systemowa iluzja, bo w Polsce widać PiS układa się do oddania władzy kolejnej iluzji. W Stanach też przełomowy czas. Ale jest to dla nas tylko iluzja, pamiętajcie o tym. Idzie gra o nasze duchowe dary. I tego się pilnujmy. Nie dajmy porwać się znowu kolejnej iluzji. A co dalej zobaczymy. <laughs> Pozdrawiam.